Gdzie to jest? Niech mnie cheddar! To nie to! Niech mi ktoś powie, co zrobić!
Sammy, co się dzieje? Czy to dzień latających pudeł?
Dostałem zaproszenie na przyjęcie urodzinowe! Mam prezent, ale...
Serio? Co podarujesz?
Słodycze, ale nie mam opakowania!
Może zrobimy razem kilka pudełek, a ty wybierzesz najlepsze?
Red kotlety, to na co czekamy?
Cześć kochani! Dziś stworzymy pudełka origami na słodycze. Zacznijmy od lodów.
Lodów? Powiedziałaś lodów? Po co ci do tego papier?
Sammy spokojnie, to pudełko z papieru. Cierpliwości, zobaczysz. Tak przy okazji, czyje to urodziny?
Przyjaciela z Tibidady, znamy się od dawna.
Serio? Mogłabym go poznać? Bardzo chcę. Ile ma lat? Jak się nazywa?
Na makaroniki, pomagasz mi czy mnie przesłuchujesz?
Sammy, co robisz? Podobno to słodycze dla przyjaciela.
Ups, myślałem, że tego nie widziałaś. Sprawdzałem. Swoją drogą pomogę ci.
Ależ dziękuję, Sammy, przydałoby się.
Tak!
Trzeba tu zagiąć, o tak. Teraz ty zrób to samo.
Wybacz, Sue, jestem zajęty. A, mój tort!
Sammy, Sammy, wiedziałam, że zostanę z tym sama.
Sue, to ma być pudełko, a nie jakiś stateczek.
Jak zwykle poganiasz. Poczekaj chwilę, a efekt cię ucieszy.
Z tego ma być pudełko?
Zobacz. Raz, dwa, trzy. Tada! Mamy małe pudełko. Wygląda dobrze, ale jak skończymy, to będzie cudowne.
Ha! Teraz je wypełnimy! <laughs>
Nie, Sammy, później włożysz tu słodycze. Swoją drogą, kiedy i gdzie będzie to przyjęcie?
Dobrze, wyjawię ci sekret, ale nikomu nie mów!
Obiecuję na słodycze i ciasteczka, że nikt się ode mnie nie dowie.
To będzie wieczorem 34 kwietnia.
Sammy, ale kwiecień ma 30 dni. Chyba się pomyliłeś. Tak czy siak, spójrz, nasz papierowy lód jest prawie gotowy.
Sue, oddasz mi go? Super, ale słodycze z niego powypadają.
Dlatego potrzebujemy jeszcze jednego elementu pudełka. Musisz mi znów pomóc.
Pora na najlepszego kreślarza wszechczasów! Aha, o tak, kreska. A to moje arcydzieło! Nikt by nie umiał lepiej.
Dobrze, dodam parę detali, jeśli pozwolisz.
Pora na odrobinę magii. Ziu! Kochani, zobaczcie! Co wam to przypomina?
A teraz zróbmy coś innego. Aha. Teraz to rozumiem.
Hej, Sammy, co powinniśmy tu narysować?
To powinien być kotek, bo mój przyjaciel lubi kotki. A ja sam namaluję kota, którego lubi. Zobaczysz.
Ups, Sammy, już to za ciebie zrobiłam. Ale przyda się też polewa. Znacznie lepiej.
Rety kotlety to najładniejsze pudełko na słodycze w historii.
Chyba masz rację, Sammy. Spójrzcie na tę piękność.
A co to jest, Sue?
Więcej pudełek. Możesz wybrać jedno albo wszystkie.
Wow, jestem szczęśliwy! Będę mieć bukiet papierowych lodów!
A teraz, zanim wszystko wyjesz, zróbmy kolejne pudełko. Tym razem wybierzemy coś niejadalnego. Może zegarek?
Sue, to okropne! Ktoś mi ukradł słodycze! Może nasze szczurki?
Może dadzą ci przepis na ratatouille, a potem najecie się słodyczami. <laughs>
To nie jest zabawne! Okradziono mnie! Nie mam słodyczy!
Spokojnie, niechcący rozdarłeś opakowanie. Lepiej spójrz, jakie to będzie piękne pudełko.
Masz rację. Dodam też notatki, żeby mieć je pod ręką.
Jak to ozdobimy?
Sue, zostaw to mnie!
Dobrze, ufam ci.
A, tak! Mhm. Ha? Proszę, Suzy!
Wow, Sammy! Czy to nowy Apple Watch? Coś pięknego!
Hej, Sue, to nie dla ciebie. Kocham cię, ale oddaj.
Spokojnie, Sammy, wiem, że to prezent.
Pewnie! Ale mam pewien problem. Nie wiem, co wybrać.
Teraz zróbmy kawałek tortu. Sammy, pomożesz mi?
Jasne, Sue. Zobaczmy, kto jest zdolniejszy.
Weź kartkę papieru i rób to, co ja. A teraz uważaj, żeby się udało od razu.
Oczywiście, dam radę. To było proste.
Nie, Sammy, robimy kawałek ciasta, a nie kapelusik.
Ale mnie się podoba. Pomieści moje ulubione słodycze.
Twoje ulubione? To miało być dla przyjaciela, a nie dla ciebie.
O co ci chodzi? Mam bardzo wyszukany gust w słodyczach.
<laughs> Jesteś najsprytniejszym szlamikiem, jakiego znam, Sammy.
Jedynym mówiącym szlamikiem, jakiego znasz, jestem wyjątkowy.
Sammy, skupmy się na naszej pracy.
Dobrze. To miał być kawałek ciasta, ale widzę samolot. Czy będzie latać?
Oczywiście, że nie. Cierpliwości. Obserwuj i naśladuj. Teraz zrobimy zagięcia, żeby łatwiej złożyć nasz kawałek tortu.
Czy Możesz wyjaśnić, kiedy dostanę ten tort?
Pewnie. Zrobię wieko, a ty zrób pudełko. Połączymy te części.
O, na fetę! Razem będą jak kawałek ciasta. W porządku.
A teraz odłóż swój kawałek i odpocznij. Zrobimy coś innego.
O, na fetę! Potrzebuję odpoczynku. Trudno się robi pudełka na prezenty.
Może następnym razem po prostu je kupimy i się nie zmęczysz i...
Nie, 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 nie! Na makaroniki! Nie zgadzam się!
<laughs>
Jak możesz tak mówić?
Żartuję tylko, Sammy. Oczywiście, że sami zrobimy ładniejsze pudełka niż te ze sklepu.
Sue, przestraszyłaś mnie. Byłem przekonany, że tak myślisz.
Okej, porozmawiajmy o czymś przyjemnym. Co będzie do jedzenia na tym przyjęciu?
To proste. Słodycze, ciasto, ciasteczka, lody i inne pyszności.
<laughs> Jasne, nasze wieko gotowe. Gdzie jest twój element?
Proszę, Sue, starałem się.
Właśnie widzę. Teraz patrz! Nasz kawałek ciasta jest gotowy. Ale jest zbyt zwyczajny. Dodajmy nieco słodkości. Teraz jest smakowitszy.
Przydałaby się na nim świeca.
Masz rację. Teraz lepiej wygląda. Zobacz, mamy jeszcze dwa kawałki.
O, na fetę, jakie świetne! Coraz trudniej wybrać jedno z nich.
Sammy, zostało nam jeszcze trochę czasu?
Tak, ale nie mamy słodyczy!
Że co? Na początku miałeś wielką paczkę. Gdzie ona jest?
Już ci mówiłem, to szczurki wyjadły mi słodycze!
Wątpię, żeby to zrobiły, ale wiem, kto mógł.
Serio? Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
To był najsłynniejszy łasuch na świecie.
Dobrze, masz mnie! To moje ulubione słodycze!
Wiem, Sammy, ale co przyniesiesz na urodziny? Masz pomysł?
Może oddaj mi swoje, to Tymiko nie będzie smutny.
Skąd wiedziałeś, że je mam? Śledziłeś mnie? Zaraz, ty Miko... W sensie Mikołaj?
Śledziłem słodycze. I tak, to święty Mikołaj z Tibidaby, ale nic nie wiesz.
Jasne, nikomu nie powiem. Może przyniesie mi prezenty?
Porozmawiam z nim, jeśli będziesz tak miła i dasz mi swoje słodycze. Obiecuję ich nie zjeść.
Dobrze, wiesz, gdzie są, sprytny szlamiku? Idź.
Dzięki, dzięki, dzięki! Dobra z ciebie kumpela.
Ech, prawie skończyłam. Teraz to ożywimy. Hop! Popatrzcie, jakie wesołe pudełeczko na słodycze. Podoba ci się Sam?
Wow, jest piękne! Ja też coś zrobiłem. Co ty na to?
Jakie słodkie! Mam jeszcze jedno. A teraz rzućmy okiem na nasze pudełka.
Oto co zrobiliśmy. Kilka pudełek przypominających lody. Fajne nowoczesne zegarki z niespodzianką. Torty, zjadłabym je. I na końcu papierowe kartony na mleko.
To bardzo fajne! A gdzie słodycze?
<laughs> Myślisz tylko o jednym.
Tak, wypełnijmy pudełka słodyczami!
Pewnie, ich nigdy za wiele, co? <laughs>
Sue, to piękne pudełka!
Uwielbiam je. Chcecie więcej podobnych filmów? To subskrybujcie nas i zostawcie łapkę w górę. Pa, pa!
Pa, pa, ludziska!